Cześć! Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Enni Kombinuje z papierami. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać moje pierwsze zaproszenia w życiu, jakie w ogóle wykonałam. No, nie licząc tych, które gdzieś tam kiedyś robiłam na chrzest święty, ale no pomińmy może ten temat, bo nie wiem, czy wtedy to, co robiłam, można było w ogóle nazwać tworzeniem jakimkolwiek, bo no czasami lepsze prace <laughs> robią przedszkolacy niż to, co wtedy ja tworzyłam x lat temu. I pominę nawet fakt, że każde zaproszenie w ogóle było inne, bo wtedy chyba nikt mnie nie uświadomił, że zaproszenia jednak powinny być jednakowe. Więc no, wy wiecie, może nazwę to inaczej, że będą to moje pierwsze takie bardziej profesjonalne zaproszenia, o tak, które w życiu <laughs> miałam okazję wykonać. No, są to zaproszenia komunijne, które zrobiłam dla mojej córci. Bardzo długo się zbierałam do ich zrobienia, ponieważ no, samo to, że trzeba było zrobić coś bardziej hurtowo, no to gdzieś tam mnie to odpychało. Do tego jeszcze wiedziałam, że zaproszenie musi być w miarę proste, a prace takie bardziej clean and simple, no to nie ja. No, robię czasami takie, bo już mieliście okazję widzieć na moim kanale kilka takich prac, ale szczerze powiedziawszy unikam, bo nie bawi mnie to tak niż to, co robię na co dzień. Jednak ja wolę prace bardziej takie, wiecie, na bogato, warstwowe, gdzie się coś więcej dzieje. Dlatego jak no, wiedziałam, że mam siąść do czegoś, co jest w miarę proste, do koperty i jeszcze mam tego zrobić trochę więcej niż zwykle, no to jakoś tak nie chciało mi się <laughs> tego przysiąść. No ale już wiecie, termin komunii coraz bliżej, trzeba było się wziąć do roboty. Rzadko się tak zmuszam, ale wiecie, czego się nie robi dla dzieci, tak? No a jakoś tak bardzo chciałam zrobić te zaproszenia. Mimo że to jest gdzieś tam najbliższa moja rodzina, to pomyślałam, że no jednak zaproszenie jest taką fajną symboliką, też taką rzeczą na pamiątkę. Moja rodzina lubi też takie właśnie rzeczy gdzieś tam sobie trzymać, przechowywać, więc no stwierdziłam, że zrobię. I też wiadomo, że wtedy wiedzą, jaki kościół, gdzie, co i jak, tym bardziej, że gdzieś tam tutaj nie mieszkają, przyjeżdżają do mnie, więc Nie wiedzą nawet, gdzie jest kościół, więc przynajmniej tam będą mieli parafię, wszystko, więc stwierdziłam, że robię te zaproszenia. No i oczywiście chciałam je zrobić no sama, tak, dla córki, no to gdzieś tam no, zamawiać zaproszenia. Jeżeli ja tworzę, to trochę głupie. No i też nie było ich tak aż dużo do zrobienia, bo w sumie zrobiłam ich tylko sześć, tyle potrzebowałam. My robimy komunię w domu, więc też nie pomieszczę nie wiadomo jakiej ilości osób, a też aż tak dużej rodziny nie mamy. Sama taka, wiecie, najbliższa rodzina typu dziadkowie, chrześni, moje rodzeństwo. No i w sumie tyle, bo chrzestnym też jest właśnie brat mojego męża, więc same dosłownie najbliższe osoby będą na komunii. No i zanim Wam pokażę, co mi z tego wyszło, to na początek produkty, z których korzystałam. Zanim właśnie pokażę Wam całość, to tutaj Wam poopowiadam. Słuchajcie, no wiadomo, że do zaproszeń trzeba mieć no więcej jakichś takich arkuszy jednolitych, w miarę takich samych, żeby jednak były identyczne. Chociaż wiecie, mogą być drobne jakieś tam zmiany. Nieraz widziałam zaproszenia, które są do siebie podobne, ale jakieś tam, no jakimiś takimi drobnymi szczegółami się różnią, czy elementami, czy właśnie delikatnie gdzieś tam wzorem z papieru. Jednak ja chciałam, żeby wszystkie były identyczne. Jakoś tak się uparłam, że to moje pierwsze zaproszenie, więc no tak wiecie, podeszłam do tematu tak, żeby to było już no tak typowo właśnie jak te zaproszenia, bez żadnych tam udziwnień, standardowo, żeby wszystkie były identyczne, bardzo mi gdzieś tam na tym zależało. No i postanowiłam poszukać sobie w takich bardziej papierach bazowych, a niedawno właśnie w wymiance naszej wielkanocnej od Justyny z papierowej Wikliny Tysi tutaj dostałam wspaniałe papiery na takie właśnie okazje typu zaproszenia, jednolite, a jednocześnie delikatne, różowe, więc super, ale mam też takie identyczne, jakbym chciała dla chłopca, niebieskie, więc super. To z tego co wiem jest chyba z galerii papieru jeszcze, bo kiedyś Justyna gdzieś tam wygrała różne papiery w bardzo dużej ilości, właśnie takie bazowe, i właśnie no miała ich na tyle dużo, że sama widzę, że tworzy z nich często pracę, więc musi mieć ich naprawdę sporo i podzieliła się jeszcze ze mną. Także tutaj, no jak mnie oglądasz, bardzo mi się przydały, więc Ci jeszcze raz dziękuję.
no przeogromnie za, za te właśnie tła, bo tutaj jakoś tak próbowałam sobie dopasować coś innego, myślałam jeszcze o Passion Scrap, o papierach, ale później stwierdziłam, że ten kolor jakoś tak idealnie mi pasuje z tym złotem, bo wymyśliłam sobie, że chcę mieć zaproszenia różowe, żeby był ten akcent, że to jest no, dla dziewczynki, od razu, żeby było widoczne, ale żeby były jednocześnie eleganckie, więc chciałam, żeby było tam sporo złota. No myślę, że takie okazje jak chrzest, komunia, ślub, no to są na tyle, wiecie, ważniejsze, że chciałam, żeby tutaj trochę było papieru lustrzanego, żeby było trochę tego błysku. No i oczywiście zależało mi też, żeby te zaproszenia były tak zrobione, żeby od razu widać było, na jaką są okazję, czyli musiał się tam znaleźć jakiś element komunijny. Ja zaraz Wam pokażę, na co ja się zdecydowałam. No i też chciałam umieścić właśnie imię mojej córci na tych zaproszeniach. A jednocześnie chciałam, żeby było też tak, wiecie, delikatnie, bo to jest taka okazja, wiecie, biel, no taka okazja, gdzie delikatność jest jak najbardziej na miejscu, więc dodałam troszkę koronki, która mam nadzieję, że sprawiła, że jest troszeczkę tak dziewczęco, delikatnie. Jest ten taki akcent komunijny, biała sukienka i te sprawy, więc tutaj użyłam sobie takiej koronki, ona jest Tediego, ja ją też, słuchajcie, dostałam w wymiance i też całkiem niedawno. Nie pamiętam, czy to była handmade przy kawie, czy któraś, no bynajmniej teraz na jakąś wymiankę chyba wielkanocną, tak mi się zdaje. Więc tutaj taka delikatna właśnie była. One tutaj gdzieś tam miały takie niedociągnięcia, ale ja sobie to poucinałam, wszystko, co mi gdzieś tam przeszkadzało i bardzo mi się tutaj przydała. Jeżeli chodzi o bazy, to są bazy z Action. Oczywiście tutaj sobie rogi przycięłam, bo one zawsze mają jakieś takie niedociągnięcia. I tym razem to są te bazy takie mieniące się, te takie perłowe. Właśnie na takie okazje też no idealne. Akurat miałam dwie paczki, więc starczyło mi, bo jedna mi się już kończyła i tutaj już otworzyłam sobie kolejną, bo tu mi jednej kartki brakło. Co jeszcze używałam? Oczywiście dystansów, napis sobie podklejałam na piance, natomiast serwetka na pozostałościach po tekturkach wypalonych przez mojego męża, gdzieś tam coś wypalał, chyba jakieś serwetki, zostały takie kółka, więc oczywiście idealnie mi się przydało, żeby zrobić sobie dystanse. Ale jeżeli ktoś się chce zainspirować, no to może sobie równie dobrze też piankę dać zamiast takiego kółka czy cokolwiek innego, bo oczywiście też po to pokazuję, żebyście się inspirowali, może jeszcze y, też potrzebujecie zrobić jakieś zaproszenia, niekoniecznie na komunię, może być na ślub, na cokolwiek innego, zmieniacie główny element i też możecie zrobić na każdą inną okazję taką, takie zaproszenia. Y, Serwetka to jest z Lady E, też niedawno kupiłam i strasznie mi się spodobała, bo jest taka No delikatna, koronkowa, a jednocześnie elegancka i taki wymiar idealny, no strasznie mi się spodobała. Z tym, że ja to robiłam tak, że wycięłam sobie sześć tych kółek, znaczy sześć tych serwetek w białym papierze i potem porozcinałam sobie te brzegi, żeby mieć tylko białe kółko takie z przeszyciami, idealne pod tą serwetkę. No i potem sześć razy wycięłam sobie tą serwetkę już w złotym papierze, więc ta, no ta serwetka jest taka złoto-biała i tam jeszcze jest wzór zrobiony przez maskę na środku. Maskę mam taką z I T D Collection. Ją z kolei wygrałam kiedyś i tutaj strasznie mi się przydała. Ja już wtedy mówiłam, że może mi się przyda na komunię, bo już wtedy miałam mniej więcej taki pomysł, jak zobaczyłam, że może to być fajny środek na zaproszeniach, o ile będę miała cierpliwość, tak wiecie, robić każdą, każdy wzór, bo jednak, wiecie, jest ryzyko, że coś wypłynie, że nie zawsze wyjdzie wzór i no, jedna mi nie wyszła, <laughs> więc troszkę zabawy z tym było. No, taki sobie wzór wybrałam. I oczywiście używałam do tego mojej ukochanej pasty Deluxe z Pentartu, to jest kolor szampan, już naprawdę muszę ją sobie dokupić. I jeszcze przy okazji chciałam Wam po-, powiedzieć na szybko o tych szpachelkach. Bo słuchajcie, właśnie teraz przy nakładaniu zobaczyłam sobie, jaka jest różnica. Zrobiłam sobie taki test między taką szpatułką kupowaną, nie wiem, w Zielonych Kotach, czy w jakichś innych tam, nie wiem, czy to była, to była chyba jeszcze z czegoś innego, z jakiegoś innego sklepu. No ale wiecie, w naszych sklepowych sklepach, tak, szpatułka, ja nie wiem, ile ona kosztowała, jeszcze jest ze Stamperii, więc wiecie, no gdzieś tam na pewno gdzieś koło piętnastu złotych, jakoś te szpatułki po mniej więcej tyle są. Um, I ja ją używałam wcześniej zaledwie może z pięć razy, bo to też jest zakup z lutego czy ze stycznia, jakoś z początku roku. I już zobaczcie, co się dzieje. Od razu mi zaczęła schodzić farba, bo to jest drewno pod spodem, więc zaraz nawet te logo Stamperii się również no, zdrapie. I w dodatku jak nakładałam tą szpatułką, to mi wyciekało. I właśnie mówiłam, że jedną musiałam sobie wyrzucić tutaj jedno kółeczko, bo, bo mi się całkiem rozmyło, więc no troszeczkę się męczyłam, przy innych też delikatnie mi wyciekło, ale sobie zdążyłam poprawić, za czym zaschło, więc no niezbyt się nią robiło ten wzór.
I potem sobie przypomniałam o tych nowych z Actiona i chciałam sobie właśnie przetestować, sprawdzić. Już mi chyba o tym Kayla po godzinach pisała, że są fajne, że sprawdzała, że bardzo jej się tutaj sprawdzają te, te szpatułki, szpachelki z Action. One, słuchajcie, były jakoś po niecałe dziesięć złotych, ja już nie pamiętam dokładnej ceny, ale za pięć. Więc jeżeli jesteście w Action i jeszcze zobaczycie takie szpatułki, bierzcie, naprawdę są świetne, są w różnych rozmiarach i właśnie brakowało mi takiej maleńkiej, a ten wzór, jak widzicie, nie jest za duży, więc tutaj idealnie mi się to przydało. I powiem Wam, że była tak ogromna różnica, nic mi już nie wyciekało, bardzo fajnie się rozprowadzało, jest świetna. W dodatku ona jest taka, wiecie, metalowa, to nie jest za bardzo tak jak tutaj, jakaś taka farba, więc no tu nic nie zdrapiemy. Wiadomo, że takie rzeczy się brudzą przy mediach, jak mamy brudne ręce, dotykamy tego, to właśnie łatwo o to, żeby taka farba zaraz zeszła, a tutaj tego problemu raczej nie będzie, więc od razu Wam chciałam tutaj polecić, bo już przetestowałam. Świetne są, nie żałuję zakupu. Także to jeszcze też chciałam pokrótce Wam powiedzieć. Tak samo testowałam tą całą matę magnetyczną. Ona mi się tu tak, słuchajcie, przydała, żeby mi się to nie rozmazało, żeby mi się ta maska nie rozjeżdżała. No po prostu świetna. Ja sobie, wiecie, przykładałam, zaraz potem zabezpieczałam tymi magnesami, nic mi się tu nie ruszało, mogłam spokojnie sobie tą maskę odbijać. Więc ten sprzęt na pewno będzie za każdym razem, kiedy będę używać masek w użyciu. Jest świetny, więc tutaj też jeszcze przy okazji chciałam no, polecić, bo zakup uważam za jak najbardziej udany i te szpatułki właśnie do kompletu z tą matą magnetyczną, coś wspaniałego, więc cieszę się bardzo z tego zakupu. Kolejnymi rzeczami, które jeszcze używałam do tych zaproszeń, to są takie półperełki, one są jakby takie ala metalowe, błyszczące, bo właśnie miałam też takie matowe, ale tu chciałam, żeby błyszczały tak jak papier lustrzany, więc te mi się idealnie przydały. To są z AliExpress od Aliny Cute. Myślę, że większość tutaj ją zna na AliExpress. No są świetne, uwielbiam je i do kwiatków, do poisencji zimą i, i właśnie do takich eleganckich prac. Fajnie wykańczają, dodają tą tak zwaną kropkę nad i. I używałam do tego tego kleju z D P Craft. Kolejny raz Wam go polecę, do takich rzeczy jest świetny, bo on nam robi taką fajną, idealną kropeczkę. E, przez to, że on jest troszeczkę taki ciągnący, to bardzo szybko nam jakby te wszystkie cekiny i różne takie rzeczy przykleja. Przy Magicu jednak to się, wiecie, rozjeżdża, jeszcze robi nam plamy, a to jest świetne, szybko tak zastyga, a jednak jeszcze przez chwilę można tym ruszać, więc bardzo polecam do takich rzeczy ten klej w pisaku. No nie do innych, do papieru absolutnie tym nie klejcie nic takiego, ale takie właśnie cekiny, półperełki to jest typowo do takich rzeczy, jest genialny.
No i oczywiście już ostatnimi rzeczami to jest papier lustrzany. Ja kupowałam w Zielonych Kotach, ja już nie będę Wam tutaj świecić, więc Wam tylko kawałek taki pokażę. No papier jak papier, zwykły lustrzany. Tam chyba w Zielonych Kotach był sprzedawany po pięć arkuszy, czy jakoś tak. I oczywiście wydrukowałam sobie napis już na drukarce. Zaproszenie na pierwszą komunię świętą Laury, bo tak nazywa się moja córcia. No więc myślę, że już wszystko wiecie, co używałam i teraz Wam pokażę już efekt końcowy, jak to wszystko wyszło. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, bo jestem strasznie ciekawa właśnie Waszej opinii, ale już kilku, do kilku osób wysłałam zdjęcie, co sądzą, zanim jeszcze zrobiłam je hurtowo, żeby się upewnić, czy takie może, mogą być. Wydaje mi się, że uzyskałam to, co chciałam, bo jest dziewczęco, elegancko, a zarazem myślę, że delikatnie i od razu widać, na jaką okazję są zrobione te zaproszenia. Oczywiście do bazy są w komplecie te koperty, więc tu chciałam pokazać, że się spokojnie mieszczą do koperty. Też taka fajna, błyszcząca. No i cóż, wyciągamy. No i te zaproszenia moje wyglądają tak i zobaczcie, jak się pięknie mienią. Oczywiście to dużo lepiej widać, wiecie, jak się ma w rękach na żywo, niż jak Wam tutaj pokazuję, bo to Wam tylko może dawać po oczach tu na kamerze, a jednak na żywo to pięknie zawsze wygląda. No papier lustrzany, sami, same wiecie, jak tworzycie, jakiej elegancji i klasy może dodać. Podoba mi się to połączenie właśnie złota z różem bardzo i, i, i o coś takiego mi od początku chodziło, żeby też było prosto, szybko, bo myślę, że zaproszenia takie mają być, żeby były szybkie do zrobienia, bo w końcu robimy je w ilości hurtowej, no nie? Tu tyłu już nie oklejałam, bo to jest tak piękny, mieniący perłowy papier, że wydaje mi się, że przy zaproszeniach nie muszą być oklejone dwie strony. Ja już sobie je wypisałam w środku, więc już Wam nie będę pokazywać tutaj, bo już są nazwiska i tak dalej. Jeszcze myślę, czy nie odbiję sobie tam stempelka, bo mam taki stempelek. Nie wiem, czy on chyba, on chyba jest z Agaterii, z takim, z właśnie z mm, pieśnią, taką komunijną. Pan Jezus już się zbliża, myślę, że każdy zna, więc myślę, czy, czy jeszcze nie odbiję sobie szybko z rana. Zobaczę, czy zdążę, bo jutro już je chcę wysłać. Mój mąż akurat się wybiera do miasta, to po drodze je wyślę, także jutro z rana obfocę jeszcze i już będą leciały na pamiątkę do wszystkich osób.
Komunia za trzy tygodnie, ale wszyscy już dawno znali datę, więc myślę, że taki idealny czas na wysłanie zaproszeń komunijnych już. Więc tak to wygląda i tu Wam pokażę wszystkie sześć, że zrobiłam, podołałam, słuchajcie. Są moje zaproszenia tutaj wszystkie. O. Także tak się to prezentuje. Dajcie, słuchajcie, znać. Naprawdę y, będę wdzięczna, y, czy Wam się podobają, jak to wyszło. Y, czy jakbyście by, jak, y, czy jak Wy byście dostały takie zaproszenia, czy by Wam się po prostu spodobały, jakie macie odczucia. No, ja jestem zadowolona. Długo się zbierałam, ale, ale jak już się zebrałam, niby jest proste, ale wiecie, ta maska jednak daje takiego fajnego efektu. No tutaj mimo wszystko trzeba było się troszkę więcej napracować, ale pięknie się też mieni, bo widzicie, ta pasta ma taki jakby brokacik, więc no w miarę wyszło, nie rozmazało się, <laughs> więc jestem zadowolona. No. Oczywiście to widzicie, jest na warstwach i to fajnie takie uniesione jest i ta koronka tu, tak jak mówię, takiej delikatności jeszcze dodaje. No, na dzisiaj to tyle. Tylko te zaproszenia Wam chciałam pokazać. Jeszcze będę robić kartki komunijne, więc no będę pokazywać tutaj, co tworzę. Inspirujcie się może właśnie, tak jak mówię, będziecie mieli sobie ochotę zrobić podobne na jakąś inną nawet okazję, czy na jakiś ślub, czy coś, to śmiało. Nie jest to jakiś nie wiadomo jaki pomysł, bo takich zaproszeń podobnych jest wiele, ale wiecie, samo takie połączenie, kolorystyka, może się komuś spodoba coś takiego. No i życzę Wam dużo ciepełka, dużo twórczego czasu i na dziś to tyle. Pa, pa!